Nie będzie podwyżek cen za wodę i ścieki. Taką decyzję podjęli tarnowscy radni na ostatniej sesji, zatwierdzając taryfy zaproponowane przez prezesa tarnowskich wodociągów. Nastąpi jednak drobna zmiana. Zwiększeniu ulegną stawki opłat abonamentowych za wodomierze, które zostały podniesione maksymalnie o kilkanaście groszy. Tarnów jednocześnie jest miastem, w którym mieszkańcy płacą jedne z najniższych stawek za wodę i odprowadzanie w województwie małopolskim. Martwisz się, że znów nie będziesz wiedział, jak wypełnić zeznanie podatkowe P I T? Teraz zrobi to za ciebie Urząd Skarbowy. Warunek jest jeden. Musisz być osobą korzystającą z internetu. Będzie to możliwe za pośrednictwem strony resortu finansów lub strony własnego banku. W takim wniosku trzeba będzie wypełnić tylko podstawowe dane, takie jak numer PESEL, rok, za który wniosek jest wypełniany, dane teleadresowe, a także właściwy Urząd Skarbowy, adres e-mail i ewentualnie organizację pożytku publicznego, na którą chce się przeznaczyć jeden procent. Po maksymalnie pięciu dniach otrzyma się e-mailem informację, że Urząd Skarbowy przygotował zeznanie. Takie będzie można zaakceptować lub odrzucić. Jeśli nie zrobi się nic do upływu terminu złożenia zeznania, będzie ono ważne automatycznie. Takie rozwiązanie ma być wprowadzone w życie piętnastego marca. Za nami wspólne kolędowanie w Gminnym Ośrodku Kultury w Śmignie. Wystąpił zespół Czago Band i grupa teatralna ze Starych Żukowic.
Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Na koniec zaprezentowała się grupa kolędnicza Śmignianie, która na swoim koncie ma wiele nagród w konkursach wojewódzkich i krajowych. Ostatnio przywieźli ze sobą Złotą Lipnicką Gwiazdę.
Jest to główne trofeum Trwającego od trzydziestu pięciu lat małopolskiego przeglądu grup kolędniczych w Lipnicy Murowanej o tak zwaną Lipnicką Gwiazdę. No i chcę się tutaj właśnie pochwalić, że grupa kolędnicza Śmignianie, która w tym roku obchodzi jubileusz dwudziestu sześciu lat istnienia, w tym roku na tymże przeglądzie, który też w Lipnicy Murowanej był jubileuszowy, bo trzydziesty piąty, grupa kolędnicza właśnie zdobyła główne trofeum, czyli Lipnicką Gwiazdę.
Zdobycie pierwszego miejsca to jednocześnie nominacja do czterdziestego piątego Ogólnopolskiego Przeglądu Grup Kolędniczych, który tradycyjnie odbędzie się podczas Karnawału Góralskiego w Bukowinie Tatrzańskiej. Drużyna S P R u P W S Z Tarnów przegrała ze Stalą Mielec trzydzieści dwa trzydzieści pięć w ramach jednej szesnastej finału Pucharu Polski. Tym samym tarnowianie żegnają się z tymi rozgrywkami, a Stal Mielec w jednej ósmej finału zmierzy się z Gwardią Opole.
No to jest bardzo trudne dla zespołu S P R u P W S Z Tarnów, dlatego że się zmienia trzeci trener w ciągu pół roku i dla tych zawodników jest to niezwykle trudne, bo każdy trener ma, y, nieco zmienioną wizję gry zespołu i my po prostu próbujemy wprowadzić kilka drobnych zmian, y, które ja sobie zaplanowałem. Y, te zmiany raz wychodzą lepiej, raz wychodzą gorzej, innym razem w ogóle. I to dzisiejsze spotkanie o tyle jest szczęśliwe dla nas, że raz, że prestiżowe, bo Puchar Polski z zespołem Superligi, a dwa, że przed, y, trudny przeciwnik, y, przed, y, y, bardzo ważnym spotkaniem pierwszym z Vive Tauron Kielce i mam nadzieję, że ten sprawdzian z tak poważnym przeciwnikiem no, będzie dla nas, y, idealnym, y, przetestowaniem i ostatnim takim, y, sprawdzianem, który da nam bardzo wiele przed meczem z mniej doświadczonym, ale bardzo ambitnie walczącym zespołem Vive. Należy przygotować się do rozgrywek drugiej rundy. Staramy się to zrobić najlepiej, jak potrafimy w tym krótkim okresie. Y, treningi odbywają się regularnie, cztery, y, razy w tygodniu plus mecze kontrolne, te, które były zaplanowane, odbyły się i mam nadzieję, że ten dzisiejszy sprawdzian, y, będzie sprawdzianem pozytywnym przed, y, kluczowymi spotkaniami, y, które rozpoczynamy już pierwszego lutego. Myślę tutaj o spotkaniach pierwszoligowych, bo to, to jest dla nas absolutny priorytet.
S P R P W S Z Tarnów podejmie na wyjeździe w najbliższej kolejce ekipę rezerw Vive Kielce.